Hejka, hejka, hejka! Witajcie, witajcie, witajcie na porannym live'ie w grupie Pewność siebie w życiu i w biznesie. Przed Wami Monika Jurgiel, coach szlafroku w troszeczkę innej odsłonie, bo jestem na urlopie, na wakacjach, jestem w Polsce, więc zapraszam Was, kochani, tutaj do mnie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Poczekam chwilę, żeby Facebooczek Was poinformował o tym, że jestem, <laughs> że się stawiam i mam nadzieję, że Wy pomimo tego, że są wakacje, że jest lato, również się stawicie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy rozmawiać o zmianie tożsamości w kontekście zmiany nawyków i czym jest ta tożsamość i jak to ma się do zmiany nawyków. Więc zapraszam Was bardzo serdecznie. Poczekam sobie tutaj chwileczkę, aż przyjdziecie, żebym nie była sama. Jak będę sama, to też ok, później sobie odsłuchacie. Witaj Aga, fajnie, że jesteś. Super, fajnie, że się stawiacie. Dajcie znaka, jak Wasza energia, jak się dzisiaj czujecie, między 1 a 10, gdzie jesteś? Gdzie jesteś, gdzie jesteś? Dzisiaj przed nami bardzo ważny temat, słuchajcie, który no bez zmiany tożsamości tak naprawdę nie ma zmiany nawyków, nie ma zmiany w życiu, albo jest zmiana, ale chwilowa. Tak bym to określiła. I ważnym tutaj cytatem z książki, zaraz, którą Wam polecę, jest: dopóki postęp nie stanie się częścią Ciebie, dopóty będzie przejściowy. Więc tak to działa, tak to wygląda, że jeśli ten postęp nie będzie tobą, nie stanie się tobą, to niestety żaden nawyk nie zostanie wdrożony na dłużej, więc nie zagości w Twoim życiu, więc będzie tylko chwilowy. Tak jak tutaj możemy powiedzieć o jakimś efekcie jojo, udało jej się schudnąć, udało jej się zadbać o dietę, udało jej się zrobić to, czy tamto, czy siamto, ale przez to, że ten nawyk nie stał się częścią Twojego życia, to tak naprawdę wróciłaś do miejsca, w którym byłaś wcześniej. Krystyna, witam wszystkich serdecznie z Niemiec. Witaj, Krystyna, fajnie, że jesteś. Bardzo Ci dziękuję. Kochane, damy sobie jeszcze minutkę, dosłownie, może jeszcze ktoś tutaj do nas przyjdzie, bo widzę tylko dwa oczka, ale to też okej, fajnie, że jesteście. Fajnie, że jesteście. Kochane, dzisiaj będzie o tożsamości, będziemy rozmawiać o tym, jakie są warstwy zmiany zachowania. I zanim w ogóle zacznę, chciałabym Wam polecić książkę. Wrzucę tytuł tej książki do opisu live'a. Słuchajcie, polecam tę książkę. Dosłownie must have. W kontekście musisz ją mieć, jeśli planujesz wdrażanie nawyków, wdrażanie zmiany do swojego życia, bo to jest po prostu kompendium wiedzy, słuchajcie, to jest pigułka, ale jeśli nie chcesz kupować książki, zapraszam Ciebie również do zakupu mojego e-booka Jak zmieniać nawyki. Tam tak naprawdę ten e-book został napisany na podstawie tej książki, został napisany na podstawie dwóch innych pozycji, więc jeśli nie chcesz inwestować w książkę, a myślisz, że chciałabyś zainwestować w coś innego, to potem wrzucę Ci linka, możesz po prostu zainwestować w zakup e-booka, jeśli masz taką potrzebę. Ok, kochane, zaczynamy. Kto ma przyjść, to przyjdzie, a kto ma obejrzeć później, to sobie obejrzy. Więc są trzy warstwy zmiany zachowania. I tutaj, jak jest w książce, słuchajcie, ja również to samo sobie <laughs> narysowałam tutaj w notatkach, więc ta pierwsza zewnętrzna, tak jakbym powiedziała, warstwa, to są rezultaty. I ten poziom odpowiada tak naprawdę, dotyczy konkretnych wyników, czyli dotyczy konkretnych wyników w kontekście na przykład schudnięcia, czyli chcemy ileś kilogramów zrzucić. Chcemy na przykład wydać książkę, chcemy wygrać jakieś zawody i z tym poziomem zmian jest powiązana większość wyznaczanych celów, czyli tak naprawdę my wyznaczamy cel, że chcemy schudnąć 10 kilo. My wyznaczamy cel, że chcemy coś stworzyć, że chcemy coś napisać, że chcemy coś osiągnąć. I to jest ta pierwsza warstwa, czyli pierwsza warstwa zmiany zachowania to są rezultaty. Druga warstwa, czyli ta środkowa, to są procesy. I tutaj chodzi o to, że ten poziom dotyczy zmiany nawyków i systemów, zastosowania nowego planu treningowego na siłowni na przykład, uporządkowania biurka pod kątem usprawnienia pracy, opracowania sposobu medytacji. Z tym poziomem zmiany jest powiązana większość nawyków. Witaj, Ewa, fajnie, że jesteś. Więc tu mamy drugą warstwę, czyli to jest zmiana procesów, zmiana tego systemu, czyli zakładamy, że chcemy zmienić dany nawyk i się zastanawiamy, jak w ogóle mamy to zrobić, słuchajcie. Tak, więc tutaj mamy jak. Trzecia warstwa, słuchajcie, czyli ta, która jest w środku, tutaj, czyli ta najgłębsza warstwa, to jest warstwa zmiany tożsamości. I o co tak naprawdę chodzi tutaj o tej warstwie zmiany tożsamości? Ten poziom dotyczy zmian przekonań, światopoglądu, własnego wizerunku, samooceny i oceny innych. Z tym poziomem zmian jest powiązana większość przekonań, założeń i uprzedzeń. Słuchajcie, i o co tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, że rezultaty to są to, co my otrzymujemy. Czyli jak sobie pomyślisz, że chcesz, nie wiem, chcesz schudnąć ileś kilogramów, to jest cel, tak? Chcę schudnąć 10 kilogramów, to jest rezultat, który uzyskam, czyli stracę 10 kilogramów. Znowu procesy to są to, co robisz.
Czyli to są to, co robisz, czyli tak jak tutaj rozmawialiśmy, czyli to jest cały plan wdrożeniowy, na przykład jak ja mogę te 10 kilo zrzucić, tak? A tożsamość jest to, w co my wierzymy. Czy my wierzymy, że jesteśmy w stanie te 10 kg zrzucić? Czy my wierzymy, słuchajcie, to o czym mówiłam tydzień temu, tak? Czy ty dajesz wiarę temu, że ty możesz to zrobić i czy jesteś gotowa na to, żeby to zrobić w ogóle? To jest nasza tożsamość. Więc zadaj sobie sama pytanie, czy wdrażasz jakiś nawyk. Nie wiem, moim nawykiem na przykład może być, nie wiem, na przykład ja <laughs> walczę, słuchajcie, z odstawianiem cukru, tak? I tutaj moim celem jest odstawienie cukru, tak? Czyli spożywanie tego cukru jak najmniej. Procesem jest, że co ja będę robić, żeby przestać ten cukier jeść, czyli z czego na przykład zrezygnuję. Ale tak naprawdę, żeby zrezygnować z jedzenia tego cukru, ja muszę, chcę, powinnam uwierzyć w to, że ja jestem w stanie ten cukier odstawić, że ja jestem gotowa na to, żeby to zrobić, słuchajcie. I tu tak naprawdę tkwi całe, jakby to powiedzieć, cała w ogóle złożoność tego procesu tak naprawdę zmiany zachowania. Tak to możemy nazwać. Czyli tak naprawdę chodzi o to, żeby zmienić nasze nastawienie, żeby zmienić nasz światopogląd, żeby zmienić nasze przekonania na temat tego, czy my jesteśmy w stanie na przykład ten cukier odłożyć, czy my jesteśmy w stanie schudnąć, czy my jesteśmy w stanie wstawać o 5 rano, czy my jesteśmy w stanie codziennie rano biegać, czy my jesteśmy w stanie robić A, B, C i D. Tak? Więc zadaj sobie pytanie sama, czy ty jesteś w stanie, w zależności od tego, jaki chcesz nawyk zaprosić do swojego życia albo jakiego nawyku chcesz się pozbyć, to czy ty jesteś w stanie to zrobić? Czy ty wierzysz w ogóle w to, że to może ci się udać? Jak jest u ciebie? Zadaj sobie pytanie. Jak jest u ciebie? Podziel się tutaj ze mną tym, jak to jest u ciebie, jak ty się z tym czujesz, słuchajcie. I autor książki podaje taki przykład w kontekście palenia papierosów. I mówi na przykład, osoba, która jest skoncentrowana tylko na celu, żeby rzucić palenie, ona powie, przyjdzie ktoś i zaproponuje jej papierosa, ona mówi, nie dziękuję, próbuję rzucić palenie. Zobaczcie, tutaj jest to. A osoba, która jest skoncentrowana na zmianie tożsamości, na zmianie światopoglądu, na zmianie swoich przekonań i tego, czy ona jest w stanie tego dokonać, ona odpowie, nie dziękuję, nie palę. Zobaczcie, ona już tak naprawdę stała się tą osobą, którą chce się stać. Ona się zaprasza do tego i tak naprawdę o to w tym chodzi, tak? Żeby uwierzyć, żeby się zobaczyć w miejscu, w którym chce się już być. Dziewczyny, dajcie znaka, jak to z Wami rezonuje, co ja mówię. Jak Wy to czujecie, jak na przykład możecie, nie wiem, podać, jeśli oczywiście macie ochotę tutaj na to, jaki nawyk Wy zapraszacie do swojego życia i jak Wy się temu przyglądacie, jak to z Wami rezonuje to, co ja teraz mówię. Bo dlaczego nam jest tak bardzo trudno zmienić dany nawyk, zaprosić coś do naszego życia, tak, jakąś zmianę? Tylko i wyłącznie dlatego, że my nie bierzemy pod uwagę w ogóle zmiany tożsamości. My pod uwagę przy zmianie nawyków czy wdrażaniu nawyków bierzemy pod uwagę cel albo bierzemy pod uwagę proces, czyli system, jak to zrobimy, jak to wdrożymy, jak to zaprosimy. Ale tak naprawdę nie bierzemy pod uwagę naszych przekonań, naszego światopoglądu, naszej wiary, naszego systemu wartości. Czy nasz system wartości w ogóle jest gotowy na to, żeby tą zmianę zaprosić do naszego życia? Dajcie znaka, jak wy to rozumiecie. Czy to z wami rezonuje, czy w ogóle <laughs> nie łapiecie tego, bo to jest naprawdę złożone. Słuchajcie, to jest naprawdę złożone. Ja musiałam kilka razy to przeczytać, kilka razy głośno przejrzeć różne notatki, żeby mi kliknęło. Więc dajcie znaka, jak to z wami rozumiem. Zawsze dobrze tłumaczę. Cieszę się, Agnieszka, że rozumiesz, bo o to chodzi, żeby to zrozumieć. Jak to zrozumiesz, to będziesz wiedziała, na co zwrócić uwagę w procesie zmiany zachowania. Dobrze, idźmy dalej. Więc bez uwzględnienia tak naprawdę swoich przekonań i tego, co ty myślisz na dany temat, tego, co ty uważasz, będzie ci bardzo trudno zaprosić tą zmianę do swojego życia. Bo zobacz, chcesz schudnąć, zaczynasz na przykład, nie wiem, dbać o swoje zdrowie, przestajesz jeść różne rzeczy, nie wiem, zapraszasz siebie do jakichś treningów, aktywności fizycznej i tak dalej, ale jeśli ty masz w głowie myśl, ja nigdy dobrze, nie wiem, nigdy nie byłam dobra z aktywności fizycznych, nigdy nie umiałam, nie wiem, odstawić cukru, zawsze ten cukier do mnie mówił i mnie wołał, nigdy nie dbałam o swoje zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, jakie ty masz przekonania i to nigdy będzie ciebie, w cudzysłowie, wołało do tego starego cały czas. Czyli za każdym systemem działań, zobaczcie, za każdym planem, który ty chcesz wdrożyć, za każdym sposobem, który ty sobie sama zaproponujesz na to, żeby daną zmianę zaprosić do swojego życia, będzie stał system przekonań. Będzie stało to, czy ty wierzysz, czy nie. Będzie stało to, co ty myślisz na ten temat. Będą stały twoje wartości. Bo jeśli w twoim systemie wartości nie ma na przykład zdrowia, Nie ma dbania o swoje zdrowie, nie ma aktywności fizycznej, nie ma tego, co ty chcesz zaprosić do swojego życia, to zobacz, już na samym początku masz kłodę pod nogami. I dlatego trzeba zacząć od zmiany tożsamości, dlatego trzeba zacząć od zaproszenia siebie do, nazwijmy to, takiej nowej wersji samej siebie, tak? Zastanowić się nad tym, jak my chcemy wyglądać, jaką osobą my się chcemy stać, kim my chcemy się stać i dopiero wtedy ty możesz zacząć wdrażać ten nawyk, bo o co tak naprawdę chodzi? Chodzi o to, że dwuetapowy proces zmiany tożsamości, słuchajcie, to są dwa etapy. I co tutaj jest ważnego? Tu w tym ważne jest to, że czekajcie, znajdę to sobie w swoich notatkach, żebym czegoś nie pomyliła. Tutaj mam. Że chodzi o to, żebyś ty sobie określiła, jakim typem człowieka, osoby chciałabyś być. Czyli zobaczcie, kim chcesz się stać. To jest pierwszy etap. Czyli na przykład chcesz stać się pisarzem, chcesz stać się osobą, która dba o swoje zdrowie, chcesz zadbać o swoje zdrowie, chcesz, nie wiem, medytować codziennie rano, chcesz osobą, która medytuje, chcesz codziennie pisać, nie wiem, wstawać, chcesz być osobą, która wstaje o 5 rano, chcesz, nie wiem, być osobą, która codziennie robi soki z warzyw i z owoców, chcesz, nie wiem, codziennie rano albo wieczorem biegać, tak? To jest to, co ty chcesz. To znaczy, że ty się chcesz stać taką osobą, tak? Drugi etap jest taki, że co zrobiłaby ta osoba, żeby się, co ona by zrobiła, żeby dbać na przykład o swoje zdrowie? Co ona by robiła, żeby stać się pisarzem? Zobaczcie, czyli najpierw kim chcesz się stać, a potem co chcesz robić. A nie zaczynamy od tego, co chcemy robić, jaki mamy cel, od razu, że chcemy schudnąć, jaki mamy cel, tylko najpierw kim my chcemy się stać, jaką osobę chcemy zaprosić do swojego życia, jak my chcemy się czuć, jak my chcemy wyglądać. I potem się zastanowić, jak my możemy to robić. Jak ta osoba na przykład, która coś robi, zaprasza do swojego życia, to ona się tą staje. Tą osobą się staje. I tutaj autor podaje przykłady.
Najpraktyczniejszy sposób na zmianę tego, kim jesteś, polega na zmianie tego, co robisz. I zobacz, ilekroć napiszesz stronę tekstu, stajesz się pisarzem. Ilekroć poćwiczysz grę na skrzypcach, stajesz się muzykiem. Ilekroć zaczniesz trening, stajesz się sportowcem. Ilekroć zmotywujesz swoich pracowników, stajesz się liderem. Czyli zobaczcie, każdy nawyk nie tylko przynosi konkretne rezultaty, ale uczy czegoś o wiele ważniejszego. Uczy wiary w siebie. Zaczynasz wierzyć, że naprawdę potrafisz te rzeczy osiągnąć. A gdy liczba oddanych na nową tożsamość głosów rośnie, czyli prób podejmowania, zapraszania tej zmiany do swojego życia, a pula dowodów zaczyna się zwiększać, czyli masz dowód na to, że ci się udaje to robić, wraz z nimi zmienia się to, co sądzisz na swój temat. Czyli zaczynasz wierzyć w to, że możesz to zrobić. Czyli twoim celem tak naprawdę jest po prostu wygrywanie w większości przypadków. Zobaczcie, taki jest cel. Celem twoim jest, nie wiem, wstawanie rano i ćwiczenie. Twoim celem jest, zobaczcie, i ten cel jest dopiero na samym końcu, tak? A od czego my przeważnie zaczynamy? To zaczynamy od celu i od systemu i brakuje nam tej tożsamości, brakuje nam tego systemu wartości, brakuje nam tych przekonań. Czyli zaczynamy, w cudzysłowie nazwijmy to, od zewnątrz. A chodzi o to w zmianie przekonań, zmianie nawyków, zachowań, chodzi o to, żebyśmy my zaczęły od środka, żebyśmy zaczęły od siebie, od tego, co mamy, nosimy w sobie. Bo jak zaczniesz od zewnątrz, nawet w kontekście, słuchajcie, nie wiem, motywacji do działania. Jeśli to jest motywacja zewnętrzna, to jak długo ty jesteś w stanie coś robić? No nie za długo, tak? Ale jeśli to jest motywacja wewnętrzna, jeśli ty poszukasz sposobów, bo też szukamy sposobów na to, żeby dany nawyk wzmocnić, tak? Żeby go robić. Jeśli ty poszukasz sposobów, to tobie będzie łatwiej się do tego zaprosić, żeby to zrobić, tak? To tobie będzie łatwiej w tym wytrwać i wytrwać ileś razy, aż zmienisz swoją tożsamość, aż uwierzysz, zobacz, w to, że jesteś w stanie to zrobić, że jesteś w stanie stać się tą osobą. Dziewczyny, dajcie znaka, jak w ogóle z wami to rezonuje, jak wy to widzicie, czy to, co mówię, ma w ogóle dla was sens. I oczywiście, jeśli masz ochotę tutaj podzielić się swoim przykładem, swoim przypadkiem, możesz powiedzieć, jaki nawyk wdrażasz do swojego życia, możesz powiedzieć, jak ci idzie, jak ty to czujesz, to jak najbardziej to jest ok. Możemy się twojemu przypadkowi, twojej sytuacji tutaj przyjrzeć.
Bo to jest ważne, żeby sobie to gdzieś, bym to nazwała w taki sposób, przegadać. O. Więc tak naprawdę, słuchajcie, chodzi o to, żebyśmy wiedziały, kim my chcemy się stać, kim my chcemy być. Tak? Chcesz być pisarzem? Pisz codziennie po jednej kartce. Chcesz być sportowcem? Ćwicz. Chcesz być osobą, która dba o swoje zdrowie? Dbaj o to zdrowie i zastanów się, w jaki sposób ta osoba, która dba o swoje zdrowie, o nie dba. I oczywiście potem są różnorakie sposoby, jak to zaprosić do naszego życia i o tym będziemy mówić w przyszłym tygodniu, bo powiem Wam szczerze, że myślałam, że zaczniemy zarządzanie sobą w czasie, bo to też jest ważne, ale myślę, że zostanę jeszcze w sierpniu z nawykami, tak? Że sierpień będzie jeszcze nawykowy, bo tutaj bardzo dużo się nam tego tak jakby pojawia, różnych takich ważnych rzeczy i myślę, że jak my przyjrzymy się tej zmianie tożsamości, to każda konkretna zmiana czegokolwiek w naszym życiu będzie już łatwiejsza, bo ty już będziesz wiedziała, jak wygląda ten proces, już będziesz wiedziała, czego możesz się spodziewać i jak to zaimplementować do swojego życia, żeby to odnosiło rezultaty, słuchajcie, ale takie nie na chwilę, nie na moment, tylko na całe życie, bo o to tak naprawdę chodzi. Witaj Daria, fajnie, że jesteś. Więc dziewczyny, podzielcie się ze sobą, ze mną tutaj swoimi spostrzeżeniami na temat tego, co tutaj się pojawiło dzisiaj, jak to z Tobą rezonuje. I zapraszam Was w przyszłym tygodniu tak naprawdę na kolejną odsłonę tutaj nawyków. Pewnie porozmawiamy sobie o 4 prawach zmiany zachowania i o piętrzeniu nawyków, o różnych takich systemach, jak my możemy te nawyki zaprosić do naszego życia, żeby było nam je łatwiej wdrażać. Ale zanim w ogóle, zanim będzie za tydzień, słuchajcie, jest ostatnia szansa na to, żeby zapisać się na warsztat, właśnie jak zmieniać nawyki. Warsztat jest jutro. Inwestycja 88 zł, słuchajcie, i to jest po prostu warsztat od początku do końca przeprowadzę Cię przez proces zmiany zachowania, przez proces przyglądania się swojej tożsamości, tego jak wygląda pętla nawyku i różne inne cuda na kiju, bym powiedziała, w kontekście zmiany nawyków. Więc jeśli Ciebie interesuje ten temat, jeśli czujesz, że to coś jest dla Ciebie, to zapraszam. Ja tutaj wrzucę po live'ie wrzucę link do sklepu, do zakupu. Jeśli masz ochotę, to zapraszam. Tak jak powiedziałam, wrzucę link do e-booka, bo może masz ochotę przeczytać e-booka Lub link na warsztat. Może masz ochotę na warsztat, a może nie masz ochoty na warsztat, ale masz ochotę na przykład na konsultację. Słuchajcie, ze mną konsultacje w okresie wakacyjnym też są w promocyjnej cenie, więc też Ciebie zapraszam, więc zalinkuję Was, moje drogie, wrzucę kilka linków i wybierz wersję, która jest dla Ciebie, jeśli oczywiście tego potrzebujesz. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiaj, za to, że tutaj się stawiacie, za to, że jesteście ze mną. Trzymam za Was kciuki w kontekście zmiany zachowania, zmiany nawyków, zmiany tożsamości. Jeśli potrzebujesz wsparcia, to zapraszam. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Cudownych wakacji, cudownego lata Ci życzę. Pa! Monika Jurgiel, coach szlafroku. Cześć!